Ale nie ma jakby odwrotu od tego, jak rozumiem, rynek będzie szedł w tę stronę.
I do tej pory świat nie wykorzystywał dobrze przepracowanego oleju, bo przeróbka oleju przepracowanego kończyła się najczęściej na jego spalaniu w jakichś instalacjach do tego przystosowanych. Produkt końcowy, który jest uzyskany z oleju przepracowanego, ma lepsze parametry końcowe niż olej uzyskany bezpośrednio z ropy naftowej.
Klienci mogą pomyśleć, że chcecie im sprzedawać przepracowany olej. Dzień dobry, to jest MotoFocus TV. Moi drodzy, ekologia atakuje branżę motoryzacyjną, każdy jej sektor z osobna, można powiedzieć, w tym także sektor olejów silnikowych. O tym sobie właśnie dzisiaj porozmawiamy z ekspertem technicznym, którego zaprosiłem do naszego studia, a jest nim specjalista do spraw szkoleń, można tak powiedzieć o tobie,
Do spraw szkoleń i spraw wszystkich technicznych i produktowych.
z firmy Motul, producenta olejów silnikowych, Piotr Pyrka.
Dzień dobry Państwu, Piotr Pyrka. Porozmawiamy dzisiaj.
Tak, przede wszystkim porozmawiamy sobie o olejach do współczesnych silników, które można jeszcze produkować, czyli tych, które są poddane downsizingowi, do układów hybrydowych, ale też porozmawiamy o przyszłości rynku olejowego, gdzie wkrótce może zacząć brakować na przykład baz olejowych, czy tam utrudni się dostęp do nich. I niektóre firmy, takie właśnie jak Motul, mają różne pomysły, na przykład polegające na regeneracji oleju silnikowego, tego, który już na rynku jest. Czy zatem Motul chce nam zalewać silniki naszych samochodów przepracowanym olejem? O tym sobie dzisiaj również porozmawiamy. Zapraszam. Drogi Piotrze, zanim jeszcze przejdziemy do tego bardziej kontrowersyjnego tematu, jakim jest regeneracja olejów silnikowych, to porozmawiamy sobie o współczesnych olejach silnikowych, ale współczesnych, czyli tych, które są dostarczane na przykład producentom samochodów albo do serwisów autoryzowanych na pierwszą wymianę, do tych jednostek, które jeszcze dzisiaj legalnie w Europie można produkować, czyli mówimy o układach hybrydowych, mild hybrid, o bardzo wysilonych silnikach benzynowych najczęściej. Czym olej do takich silników się charakteryzuje względem na przykład tych już powiedzmy syntetycznych olejów znanych na rynku, najlepiej się sprzedających, no bo przypomnijmy, że średnia wieku pojazdu w Polsce jest dość wysoka.
Tak, to prawda, mamy dosyć stare samochody, ale nowe cały czas się sprzedają, to prawda. Dzisiejsza norma emisji spalin, czyli Euro 6 kolejnej edycji, wymaga od konstruktorów silników pewnych działań, dążących przede wszystkim do zmniejszenia zużycia paliwa. Emisja CO2 bardzo mocno ogranicza dzisiaj konstruktorów silnikowych. Chodzi w uproszczeniu o to, żeby zmniejszyć opory ruchu całego układu napędowego i silnik stanowi tutaj największe wyzwanie, tak? I na silniku możemy zyskać najwięcej. Kluczem, jak zauważamy, zresztą po tym, jakiego rodzaju, jakiej lepkości oleje dzisiaj się sprzedaje i stosuje do tych samochodów, kluczem jest zmniejszenie lepkości kinematycznej. Przypomnijmy, że lepkość kinematyczna oleju, w ogóle lepkość oleju wpływa na opory wewnętrzne ruchu silnika i im niższej lepkości olej mamy w silniku, tym opory wewnętrzne ruchu silnika są niższe.
Oczywiście jest to kompromis zawsze, nie możemy w nieskończoność schodzić z oporami, czyli z lepkością kinematyczną w dół, ponieważ niestety dochodzi do kontaktu metal-metal w silniku i w końcu nie posmarujemy silnika olejem o zbyt niskiej lepkości. Tak więc zawsze inżynierowie dbają o to, żeby silnik jednak pewną trwałość zachował. Dzisiaj stosowana lepkość najczęściej to jest 0W20 przez producentów nowych pojazdów, ale oczywiście stosujemy też niższe lepkości, bo są na rynku również oleje o lepkościach 0W16, 0W12, 0W8 i niestosowana jeszcze, co prawda, przez producentów samochodów, ale ogłoszona już lepkość oficjalnie, lepkość 0W4, czyli schodzimy z lepkością kinematyczną coraz niżej i jest to klucz.
Dążymy do zera.
Jest to klucz. Dążymy do jak najniższej możliwej, takiej aby silnik mógł prawidłowo pracować i stwarzał najmniejsze opory dynamiczne wewnętrzne w silniku.
Okej, ale co jeżeli do takiego silnika, powiedzmy, dostosowanego fabrycznie do takich niskich lepkości, nalejemy jakiegoś oleju, powiedzmy, z wyższą lepkością, takiego, gdzie w dziesięcioletnim samochodzie benzynowym spokojnie możemy zalać, bo to jest zgodne z rekomendacjami producenta. Czy w tym przypadku tych nowych pojazdów musimy się bardzo ściśle trzymać zaleceń producenta?
Radziłbym. Nowe jednostki, te, które są przystosowane do lepkości bardzo niskich, bardzo często mają zastosowane również inne techniczne, konstrukcyjne rozwiązania, które umożliwiają stosowanie tak skrajnie niskiej lepkości. Doskonałym silnikiem czy rodziną silników są silniki Volvo, które są na rynku od 2014 roku modelowego, już od jesieni 2013. To były pierwsze silniki wysokoprężne na świecie, które w samochodach osobowych, które zostały dostosowane do smarowania olejami o lepkości 0W20. I było to możliwe dzięki zastosowaniu specjalnych powłok na powierzchni czopów wałów korbowych. Te powłoki to jest tak naprawdę sztuczny diament, to jest powłoka DLC, Diamond Like Coating. I bez tego rodzaju powłoki niemożliwe jest smarowanie silników o bardzo dużych obciążeniach mechanicznych jednostkowych olejami o skrajnie niskiej lepkości. Tak więc żonglowanie jakością oleju przy tego typu nowoczesnych konstrukcjach może się dla tej konstrukcji skończyć bardzo niedobrze. Podniesienie lepkości samo z siebie nie jest bardzo niebezpieczne z technicznego punktu widzenia konstrukcyjnego silnika, bo podnosimy grubość filmu olejowego, podnosimy możliwość przeniesienia obciążenia przez warstwę smarną w silniku. Natomiast sam skład chemiczny oleju może się nie zgodzić z tym, co konstruktor silnika sobie wymyślił, a mówię, a stosowane dzisiaj rozwiązania mogą być tak niecodzienne i niespotykane do dzisiaj, że możemy uszkodzić silnik olejem, nawet nie chodzi o to, czy wyższej lepkości, czy jakiejkolwiek, ale w ogóle innym niż zalecanym w instrukcji obsługi. Tak więc dzisiaj trzymanie się w szczególności zalecenia konstrukcyjnego jest bardzo ważne.
Jest istotne.
Ważniejsze niż kiedyś.
Rozumiem to i to w kontekście tych zmian, które wkrótce mogą zachodzić na rynku motoryzacyjnym, na rynku olejowym, jest szczególnie interesujące, że właśnie te oleje muszą być tak ściśle dostosowane, ale za chwilkę możemy mieć do czynienia na rynku z problemem z dostępem, czy też z produkcją olejów ze względu na to, że będzie spadać wydobycie paliw kopalnych, jeżeli ten trend elektromobilności oczywiście się utrzyma. No i producenci mają różne pomysły na to, jak pozyskiwać bazy olejowe w alternatywne sposoby. Motul jest firmą, która stwierdziła, że będzie olej regenerować. Na czym polega ta metoda, którą chcecie stosować i czym się różni ta regeneracja od filtracji oleju, powiedzmy przepracowanego?
No to od początku. Olej silnikowy, czy każdy olej smarowy składa się z dwóch grup komponentów. Pierwszą, najważniejszą grupą komponentów są bazy olejowe, a bazy olejowe są wzmacniane, czy poprawiane, czy udoskonalane dodatkami olejowymi, które są drugą grupą komponentów, z których olej silnikowy się składa, czy jakikolwiek inny olej smarowy. I teraz tak. Technologia baz olejowych zmienia się wraz z motoryzacją i wraz z możliwościami produkcyjnymi, technologicznymi, które na rynku mieliśmy. Pierwsze znane popularnie na rynku oleje to były oleje mineralne, wytwarzane bezpośrednio z ropy naftowej dzięki prostym procesom rafinacyjnym, czyli olej mineralny. Potem świat lat 60. zaczął mocno kombinować z chemią. To jest rozwój chemii i w ogóle przemysłu, ale przede wszystkim przemysłu chemicznego nieprawdopodobny. I w latach 60. opracowano pierwsze bazy, trwały prace nad opracowaniem pierwszych baz syntetycznych. W 71 roku pojawił się na świecie pierwszy syntetyczny olej na świecie.
Domyślam się, że chciałeś po prostu wtrącić, że to Motul go wprowadził na rynek jako pierwszy.
A akurat Motul, 71 rok to były bazy estrowe, które użyliśmy do produkcji oleju 300V, który do tej pory zresztą na podobnej technologii jest produkowany, czyli my cały czas używamy estrowych baz olejowych syntetycznych.
Cóż za przypadek.
Kolejny był Exxon w 73 roku z olejami węglowodorowymi syntetycznymi, czyli z bazami polialfaolefinowymi. Oczywiście pojawiły się mieszanki wcześniej z tego typu olejami, czyli tak zwane oleje częściowo syntetyczne, które my Polacy zwykliśmy nazywać półsyntetykami. One nigdy z połową nie miały nic wspólnego, ale częściowo syntetyczne oleje, czyli mieszanina baz technologii mineralnych i innych technologii, czyli technologii syntetycznych. Potem przyszła wielka rewolucja w rynku olejowym, czyli bazy hydrokrakingowe, lata 90., jako przemysłowe użycie baz hydrokrakingowanych na początku prostej jakości, ale technologie krakingowe dzisiaj są nieprawdopodobne i uzyskujemy dzisiaj fantastyczne jakościowo oleje metodami krakingowymi. W międzyczasie pojawiały się boczne rodzaje, boczne odnogi typów olejów silnikowych, na przykład oleje syntetyczne technologii Fischera-Tropscha, czy dzisiaj technologii GTL stosowanej przez niektórych producentów.
Okej, mamy...
Ale cały czas jesteśmy przy produkcji z komponentów, które pochodzą z ropy naftowej, czyli surowcem, którego używamy dzisiaj do produkcji olejów bazowych, jest ropa naftowa. Bez ropy naftowej nie ma ani olejów polialfaolefinowych, ani olejów GTL, ani klasycznych olejów krakingowanych, czy klasycznych olejów mineralnych. To jest cały czas świeża ropa naftowa, którą trzeba z ziemi wydobyć i bardzo kosztownymi procesami, bardzo energochłonnymi procesami należy ją przetworzyć, aby uzyskać bazę olejową.
I tak.
To był bardzo długi wstęp historyczny, ale teraz przechodzimy już, jak rozumiem, do meritum sprawy.
I klucz. I no wstęp był potrzebny dlatego, żeby się zastanowić, co mamy robić z tymi olejami, które wprowadziliśmy na rynek.
Co z tą regeneracją?
Przecież wprowadzamy setki milionów litrów oleju na rynek i jest to olej przepracowany. I teraz zastanówmy się, co najlepszego z takim przepracowanym olejem można zrobić. I do tej pory świat nie wykorzystywał dobrze przepracowanego oleju, bo przeróbka oleju przepracowanego kończyła się najczęściej na jego spalaniu w jakichś instalacjach do tego przystosowanych, ale jest to marnotrawstwo czyste. Dzisiaj przy dążeniu do zmniejszenia wpływu w ogóle całego przemysłu na środowisko trzeba się zastanowić, czy baza olejowa, czy w ogóle olej silnikowy przepracowany, zebrany z rynku jako przepracowany olej z silników, nie jest przypadkiem lepszym surowcem do wyprodukowania po raz kolejny oleju silnikowego, czyli również i bazy olejowej, niż znowu produkcja oleju ze świeżej bazy olejowej.
Może jest lepszym, ale przecież często olej przepracowany w warsztatach, wiemy jakie są realia, jest zmieszany. Nie tylko chodzi o różne rodzaje olejów, ale także o jakiś płyn chłodniczy, płyn hamulcowy. I czy takie rzeczy też można jakoś odseparować, żeby tę bazę wydobyć, czy po prostu tylko niektóre przepracowane oleje nadają się do tego?
Jeżeli zbieramy z rynku olej przepracowany, to jasną sprawą jest, że im on jest lepszej jakości, czyli nie jest zanieczyszczony na przykład płynem chłodniczym, albo płynami hamulcowymi, albo innymi płynami, które się w warsztacie mogą do takiego oleju dostać, to będzie lepszym komponentem, łatwiejszym do przeróbki w trakcie procesu produkcyjnego, ale procesy produkcyjne dzisiaj stosowane przy regeneracji oleju bazowego potrafią odseparować od oleju przepracowanego wszystkie niepotrzebne substancje. Tak więc woda, glikol, wszystkie zanieczyszczenia stałe możemy je w bardzo łatwy sposób, że tak powiem, usunąć z oleju. I to jest proces głębokiej filtracji i poboczne procesy. I już w ten sposób niektórzy producenci próbowali wykorzystywać ten surowiec do produkcji oleju. W ten sposób można produkować różnego rodzaju oleje smarowe, nie są one najwyższej jakości, tak? Czyli tylko i wyłącznie oczyścić je z zanieczyszczeń zewnętrznych, które się w oleju znajdują. To jest pierwszy krok i można w ten sposób robić bardzo proste oleje smarowe, raczej nie oleje silnikowe, dzisiaj zaawansowane, wymagające oleje do zaawansowanych silników. Natomiast jeżeli przeprowadzimy praktycznie kolejny proces przetwórstwa oleju, taki jak prowadzimy podobne procesy przy produkcji oleju z ropy naftowej, czyli zamienimy, mówiąc krótko, ropę naftową na olej przepracowany, zebrany z rynku, to okazuje się, że po przejściu prawie takich samych procesów produkcyjnych jak świeżej ropy naftowej, produkt końcowy, który jest uzyskany z oleju przepracowanego, ma lepsze parametry końcowe niż olej uzyskany bezpośrednio z ropy naftowej. Tak więc nie dość, tak.
Naprawdę lepsze? Bierzecie za to pełną odpowiedzialność, że lepsze?
Bierzemy za to pełną odpowiedzialność. Jak wiadomo, my nie jesteśmy producentem komponentów. My nie produkujemy jako firma Motul olejów bazowych. W związku z powyższym musimy go kupić.
Jak większość producentów olejów.
Tak więc znaleźliśmy producenta olejów regenerowanych w Europie, który prowadzi regenerację w sposób bardzo zaawansowany.
I sprawdziliśmy to w naszych laboratoriach. Produkt, czyli olej bazowy, który kupujemy od tego dostawcy, ma lepsze parametry jakościowe niż typowe oleje bazowe używane dzisiaj do produkcji olejów silnikowych typowych używanych dzisiaj w silnikach, czyli typowych olejów klas 530, 0,20, 520, 540. Używając oleju regenerowanego uzyskujemy lepszy efekt.
Czyli macie te bazy regenerowane i one są powiedzmy lepsze niż te w tradycyjny sposób pozyskiwane. Do tego dokładacie swoje dodatki olejowe, które no wiadomo, na tym polega produkt końcowy, że to jest baza plus te wszystkie dodatki, one są takim samym olejem lub lepszym, jak do tej pory oferowaliście.
Tak.
Ale mam tutaj takie pytanie od mojego znajomego z waszej konkurencji, który na pewno chciałby wam bić szpileczkę i pyta o to, czy taki olej z regenerowanych baz może uzyskać aprobaty producentów samochodów.
Oczywiście, że może i uzyskuje. Gdyby to było niemożliwe, to nie używalibyśmy takiego oleju do produkcji. Olej, który kupujemy, spełnia wszystkie wymagania standardów międzynarodowych i wszyscy producenci pojazdów zgadzają się do używania tego oleju dzisiaj do produkcji olejów silnikowych.
Ale jednak z jakiegoś powodu, mamy tutaj na wystawce Motul N-Gen 7, to jest olej do motocykli.
Tak.
A do samochodów na razie nie zdecydowaliście się na wyprodukowanie, czy tam wprowadzenie na rynek oleju z regenerowanych baz. Dlaczego?
Już się zdecydowaliśmy, ale to za chwilę, że tak powiem, pokażemy na rynku pierwsze produkty do samochodów osobowych, które używają technologii regenerowanego oleju bazowego, tak więc za chwilę się spodziewajcie się tego typu olejów na rynki i one mają aprobaty.
I one mają aprobaty?
Zaczniemy od prostszych produktów, oczywista sprawa. Te bardziej zaawansowane będą wchodziły, że tak powiem, kolejno. Jasną sprawą, że aprobata producenta pojazdu jest najcięższym możliwym do spełnienia parametrem i oczywiście będzie się mu to działo, że tak powiem, stopniowo.
Ale nie ma jakby odwrotu od tego, jak rozumiem, rynek będzie szedł w tę stronę, bo tak z czego to wynika? Czy z tego, że rzeczywiście w przyszłości obawiacie się, że to wydobycie ropy będzie spadało, a bazy będzie trzeba nadal pozyskiwać, czy może jakieś przepisy Unii Europejskiej zobowiążą producentów oleju do tego, żeby regenerować jakąś część swojej, tego, co wyprodukowali wcześniej, a może to po prostu czysty marketing i chcecie być tacy zrównoważeni środowiskowo, żeby was klienci wybierali z tego względu.
Wszystkie aspekty, które wspomniałeś, są prawdziwe. Tak więc po pierwsze, zauważalny jest na rynku trend, że bycie eko jest w porządku. To nic dziwnego, każdy, kto chce mieć mniejszy negatywny wpływ na środowisko, w którym żyje, jest w porządku. Tak więc wprowadzanie produktu na rynek, który ma mniejszy negatywny wpływ na środowisko podczas jego wyprodukowania, jest rzeczą jest bardzo dobre. Tak więc czy to opakowania w 50% produkowane z regenerowanego plastiku, jak w przypadku wszystkich engenów, Czy sam produkt, czyli olej regenerowany bazowy, który podczas jego produkcji wprowadzamy do środowiska ponad 25% mniej dwutlenku węgla niż podczas produkcji standardowej, to są wszystko zachowania dobre. Tak więc z marketingowego punktu widzenia nie widzimy tu żadnych kłopotów, wręcz same zalety. Rynek europejski.
No, oprócz tego, że klienci mogą pomyśleć, że chcecie im sprzedawać przepracowany olej, o czym wspomniałem we wstępie do dzisiejszej rozmowy.
Przepracowanego oleju nie chcemy sprzedawać. Przepracowany olej skupuje nasz dostawca oleju, który z niego produkuje najwyższej jakości olej bazowy. Tak więc tak, to nie my, to on i robi dobrą rzecz, ponieważ przerabia odpad na rzecz w zupełności w 100%, a nawet bardziej niż w 100% mówię, to są oleje lepszej jakości niż oleje, które do tej pory są dostępne na rynku.
To nie my, to on. No okej, ale to nie jest jedyna rzecz, powiedzmy, proekologiczna, którą wdrażacie, bo niedawno na konferencji prasowej, na której miałem przyjemność gościć, zaprezentowaliście także olej do silników samochodów hybrydowych, który z kolei tutaj reprezentuje jakby inne podejście. On się składa w 25% z baz organicznych. Co to są za bazy organiczne, w jaki sposób one powstają i czy to jest drogie rozwiązanie? Bo jak rozumiem, nie jest popularne na razie na rynku.
Tak, to prawda. Tu za nami stoi N-Gen 7, N-Gen 5, czyli dwa monocyklowe i N-Gen Hybrid, czyli produkt do samochodów osobowych. I N-Gen Hybrid w odróżnieniu do N-Genów motocyklowych nie zawiera oleju regenerowanego w swoim składzie, a zawiera olej w 25% składa się z oleju organicznego. Cóż to jest za marketingowe określenie oleju organicznego? Są to technologie produkcji olejów syntetycznych, które w trakcie procesu syntezy używają komponentów, które mają znowu mniejszy negatywny wpływ na środowisko. Przykład estryfikacji olejów i olejów estrowych. Do estryfikacji, komponenty do wyprodukowania oleju estrowego to są kwasy tłuszczowe i alkohole wysokorzędowe. Jeżeli te dwa komponenty będą komponentami bardziej bio, czyli takimi, które w środowisku podczas swojego cyklu pracy, tak, i cyklu wytworzenia mają dużo mniejszy ślad węglowy, czyli potrzebują mniejszą ilość dwutlenku węgla do wyprodukowania, to wykorzystanie takich komponentów do procesu produkcji oleju bazowego możemy marketingowo nazwać jako olej.
W 25%, a czy to 25% to jest już szklany sufit, czy da się więcej?
Tak. Da się więcej, natomiast nie ma potrzeby, ponieważ te oleje organiczne, które są używane, to są oleje, które my testowaliśmy od wielu, wielu lat w najbardziej ciężkich zastosowaniach cywilnych, żeby była jasność. Myśmy mieli na rynku najbardziej zaawansowany olej motocyklowy serii 300V, który używał tej technologii jako testowy nasz produkt na rynku. I oleje organiczne to są oleje, które mają porównywalną jakość do najbardziej zaawansowanych olejów estrowych do tej pory produkowanych. A oleje estrowe, przypomnę, są najdroższymi po pierwsze olejami, których się używa do produkcji olejów smarowych dzisiaj i mają najlepsze parametry z punktu widzenia odporności na wysokie obciążenia i odporności na wysokie temperatury.
Tak więc 25% tej jakości oleju w oleju silnikowym to jest aż nadto. Wystarczyłoby tak naprawdę mniej, aby produkt o tych lepkościach, czyli 0,20, 0,16, 0,12, mógł spełnić wymagania, które my stawiamy takiemu silnikowi. 25% objętości tak zaawansowanego oleju to jest bardzo dużo, mówiąc krótko. Więcej można, ale nie jest to zupełnie potrzebne. To byłby zupełnie olej wyczynowy technologii Formuły 1, gdybyśmy używali większą ilość oleju do produkcji takiego oleju finalnego.
Każdy oczywiście reprezentant producenta chwali swój produkt, to mnie jakoś szczególnie nie zadziwia, ale ja chciałbym porozmawiać jeszcze chwilkę o realiach rynkowych, bo Motul jest marką w Polsce znaną, ma swój, rzekłbym, kościółek nawet swoich fanów i wyznawców, zwłaszcza w branży motocyklowej. Ciekaw jestem właśnie, jaki jest wasz udział w tamtym rynku i też jaki jest wasz udział w branży samochodów osobowych, bo no tutaj na pewno mniej przypuszczam, ale też chyba coraz bardziej ta rozpoznawalność rośnie w ostatnich latach. Jak tak sprawdzam nasz rynek olejowy, który jest bardzo, bardzo konkurencyjny, jest tam olbrzymia liczba marek i ciężko się przebić. Ale Motul należy do tych, które tam powiedzmy jakoś, wydaje mi się, że w słupkach sprzedaży w ostatnich latach szły do góry.
Tak, idziemy do góry mocno. Sami się czasami dziwimy.
Niepotrzebnie tak poddałem taką wysoką piłeczkę prosto do ścięcia. Tak, jesteśmy wspaniali. Powinienem raczej zupełnie inaczej zadać to pytanie.
No to troszkę historii. Motul oficjalnie na polskim rynku jest od dawna. Najpierw było dwóch dystrybutorów, którzy mieli swój ogródek. Czyli jeden był dystrybutor dedykowany olejom motocyklowym, był dystrybutor dedykowany olejom samochodowym. Było to przed 2007 rokiem, taka sytuacja miała miejsce. Od 2007 roku centrala Motul doszła do wniosku, że należy się bardziej mocno polskim rynkiem, który ma ogromny potencjał. Wówczas zdecydowano, że ma ogromny potencjał, bo miał zająć. I od 2007 roku rozbudowana została, że tak powiem, struktura sprzedażowa Motula w Polsce. Jako centrala, jako biuro przedstawicielskie Motul Deutschland, czyli firmy córki Motul SA, zatrudniono kilku pracowników na początku w 2010 roku. Aż do dzisiaj, że powiem, inwestujemy w ludzi i w rynek. Zaczynaliśmy.
Jakie są tego efekty? Przejdźmy.
Efekty są takie, że jak w 2010 roku, w którym ja przyszedłem do pracy, Motul miał tak znikomy udział rynkowy w olejach samochodowych, że nie pojawialiśmy się w żadnych statystykach. My byliśmy w statystyce pozostali, pozostali. Dzisiaj udział w rynku samochodowym Motula to jest około 15-16%. My nie mamy dokładnych danych, my nie jesteśmy członkiem POPiHN i nie mamy danych litrowych, udziałowych polskiego rynku. Mamy możliwość robienia badań rynkowych.
Czemu składki są wysokie?
Ale to nie jest pytanie do mnie.
Okay.
Nie wiem, dlaczego nie jesteśmy członkiem.
A w rynku olejów motocyklowych, bo tam mieliście pewnie już w latach 90., 2000 jakiś udział.
Tam mieliśmy duży udział już wówczas, kiedy wchodziliśmy jako centrala na polski rynek z zarządzaniem tym rynkiem, czyli dystrybutor, który się zajmował tym rynkiem, już zdobył dosyć duży udział rynkowy. W tym momencie szacujemy nasz udział rynkowy w rynku motocyklowym na 50 kilka do 60%. Czasami nawet może powyżej 60%, a w osobowym około 15-16% szacujemy.
Okej, a osobowym?
To są nasze szacunki.
Gdzie upatrujecie jeszcze perspektywy wzrostu? Czy tutaj już jest tylko konsolidacja wchodzi w grę?
Zawsze można mieć ambitne plany wzrostowe, to nie jest problem. Pytanie tylko, czy zdecydujemy się i chcemy bardzo mocno inwestować w rynek, co się już staje kosztowną sprawą. Nie zasypujemy gruszek w popiele. Nasze produkty, które wprowadzamy non-stop na rynek, świadczą o tym, że my chcemy być coraz bardziej obecni na rynku.
I liczycie na to, że dzięki właśnie takim regenerowanym produktom, w sensie regenerowanym olejom, czy też tym bardziej proekologicznym, jesteście w stanie jakoś przewagę konkurencyjną zdobyć na polskim rynku? Wydaje mi się, że to takie pobożne życzenie, bo jednak taki klient, który idzie do warsztatu, czy też do sklepu, no to raczej zwraca uwagę nie tylko na brand, który zna, ale też jeszcze powiedzmy na cenę, na oczywiście specyfikację zalecaną przez producenta, ale czy zwraca uwagę na to, że to jest produkt zrównoważony czy proekologiczny, to miałbym pewne wątpliwości.
Nie wprowadzamy niczego, jeżeli nie jesteśmy pewni. My bardzo mocno badamy rynek zachowań i konsumenckich, i zachowań warsztatowców, czyli biznesowych. I wszystkie nasze działania, które prowadzimy od 2007 roku jako centrala tu na naszym rynku, no to jest spełnienie potrzeb klientów. Tak więc my, broń Boże, nie będziemy zaprzestawali produkcji klasycznej olejów silnikowych, czyli będziemy mieli cały czas w ofercie, dopóki będą one potrzebne, również oleje tradycyjnej metody produkcji najwyższej jakości. My zauważyliśmy w badaniach i potrzeb konsumenckich, i potrzeb warsztatowych trochę inne czynniki niż nasza konkurencja dawno temu i chyba dobre zauważyliśmy. Klient potrzebuje oleju dobrej jakości. My nigdy nie walczyliśmy na rynku olejowym polskim ceną. Motul nigdy nie był tanim produktem i nie chcieliśmy walczyć ceną z naszą konkurencją. Zawsze mieliśmy świadomość, że musimy zaproponować klientowi olej o dobrej jakości w przystępnej cenie. Dlaczego się pojawiły te nowe, w domyśle pytanie również, czyli ta dzisiejsza technologia, o której rozmawiamy, czyli technologia, którą my nazwaliśmy NGen, czyli nowa generacja produktów. Jest to konieczność, po pierwsze, dlatego że my podejrzewamy, inaczej już jesteśmy pewni tak naprawdę, że po pierwsze zachowania konsumenckie będą szły w tym kierunku. Użytkownikom końcowym coraz bardziej zależy na tym, żeby być eko, to jest pierwsze.
Wiemy przy tym, że nie możemy popełnić błędu i Motul nigdy jakościowych błędów nie popełniał i jesteśmy pewni, że wprowadzając ten produkt na rynek proponujemy tak jak do tej pory super jakości produkt, który spełnia wszystkie wymagania, które rynek motoryzacyjny wymaga. A przy okazji jesteśmy pewni, że z finansowego punktu widzenia też kiedyś nam to przyniesie dobry rezultat. Dzisiaj koszt produkcji tych olejów tej nowej generacji jest oczywiście wyższy. My produkując 1 litr oleju serii N-Gen, dzisiaj ponosimy większy koszt niż produkując równoległej jakości produkt tradycyjną metodą, ale jesteśmy przekonani, że już niedługo my się to odwróci, że wszyscy producenci się zdecydują używać tego typu technologii, a przy masowej produkcji tego typu olejów cena za litr spadnie.
Okej, no to zweryfikujemy to wkrótce, czy rzeczywiście przyszłość będzie tak wyglądała. Dziś pora już kończyć. Dzięki serdeczne. Moim gościem był Piotr Pyrka z firmy Motul. Dzięki za przyjęcie zaproszenia do naszego studia.
Dziękuję, dziękuję Tobie, dziękuję Państwu.
A my już wkrótce widzimy się w kolejnych odcinkach MotoFocus TV, więc zostańcie z nami, zostawcie jakąś łapkę, subskrypcję, komentarz, to poinformujemy Was o nowych materiałach. Do zobaczenia.